Czy widziałeś to? Co ty tam?
Hey guys,
A to widziałem, ej dobra, to jest w chuj mocny pomysł na film ogólnie. FaZe Clan zagrał 5 na 5 w CS-a, ale w Robloxie. Na jakiś pro team z Robloxa, <laughs> kurwa. No to jest mocne.
FaZe Clan CS team. Today we're gonna see if we can beat the #1 Roblox CS team.
Dostali na dziurę ogólnie, nie?
Let's get into the video.
No słyszałem, że dostali totalnie w dupę. Ale no jest spora różnica, jak grasz w tego Robloxowego tego.
Ale skumaj, że masz prosów w Robloxie.
<laughs> To mnie tak kurwa bawi. Ty może, no, może w takiego CS-a zagrajmy, co?
Ja myślę, że to jest... Ej, to jest gorsze niż bycie prosem w PUBG Mobile, przyrzekam.
No.
I'm gonna cry, bro. I'm gonna cry.
Dajesz sobie w bio na Instagramie, że jesteś prosem, kurwa, dla teamu w Roblox, w Robloxowym CS-ie, kurwa.
Ty się śmiejesz, stary, ale za niedługo to będzie większy biznes niż kurwa Twitch pewnie.
Właśnie, a co, bo Kubi napisał też, że może Subtick lepiej działa, to teraz jeszcze pytanie do hejterów Valoranta, w co gorzej? W takiego o Counterbloxa, czy gorzej w Valoranta?
Ty, ale mi się podoba, że Counterblox jest zrobiony przez Rolwę.
<laughs>
I to nawet z tym małym E, jak Valve ma w logotypie, <laughs> kurwa. Pokaż mi, czekaj, nie indeks,
Valve
On mnie tłumaczy w ogóle.
kurwa.
ma chyba to małe E ostatnie.
Tak, no przecież w logotypie normalnie masz, kurwa, małe E w Valve'ie, nie?
No.
Ta. Rolwę, no.
Kiedy testujemy?
No jak chcecie, to możemy w takiego zagrać.
Chociaż Kubi widzę, że zadeklarował, że na Valoranta może pójść zamiast tego, więc też można.
Kurwa.
Dobra, ale Kubi to w CS-ie też nic nie gra, ty prawie Roblox.
Rollbit.
Fajnie, że mi tłumaczy w ogóle, kurwa, licznik blocks.
Czekajcie, ja chcę zobaczyć chociaż jedną rundę, jak oni grali w tym Robloxie.
If you lose, they're cheating.
Ale chodzi to full auto i ja pierdolę.
<laughs> No, tam wygląda, jakby to recoilu w ogóle nie miało. Ty, Neo tam chodzi, stary, kurwa, i z pełnym coachem grają.
Na trenerce, na trenerce.
<laughs>
Ej, ale tak bez kapy, jakby ten Roblox, jeżeli chodzi o jakby kopiowanie takich gierek, to akurat no, zajebista sprawa, nie?
No. W sensie?
No, że dobrze to działa tak naprawdę, bo...
A skąd wiesz?
Za dużo ograniczenia ma, <laughs> kurwa. Tak szczerze.
Nie, bo to czekaj, zaraz znajdę materiał, jak ktoś zrobił naprawdę taką gierkę, żebyś nie poznał, że to jest Roblox. Tylko to jest zrobione w taki sposób.
A to wiem, to ja wiem, że tam są pojeby, co stary, wszystkie modele podmieniają tak, że nie jesteś w stanie powiedzieć w ogóle, że to jest Roblox.
No, i to działa naprawdę dobrze, nie?
To jest... No, bo oni tam, w sensie, no tam masz dostęp do jakby skryptowania i wszystkiego, że tam możesz sobie, no to jest silnik jakby finalnie, nie?
No tak, no w pewnym sensie to jest silnik, nie?
Teraz to jest bardziej traktowane jak silnik.
Tylko wiesz, większość ludzi, co tam tworzy te gierki, to robi to totalnie na basicowe i robi te takie coś ala, jak ja to nazywam, klikery, nie? Tylko to jest taka forma po prostu takiej coś ala fabryki, tak jak masz Satisa, czyli zbierasz hajs, kupujesz lepsze rzeczy i po prostu masz kolejne jakieś tam upgrade'y
Nice.
Tajkun.
śmieszne.
Tajkun.
Ale powiem wam, ja no już naprawdę uderzam ang status, bo no przysięgam, że no nie grałem nigdy tak na poważnie, no nie wiem, co się w tym Robloxie dzieje. Raz zagrałem dla beki w 2017 i to jest tyle, nie? Ja totalnie nie wiem.
Słyszałem, że da się zarabiać pieniądze w Robloxie. W jakiś sposób, nie wiem, czy tam moderując jakieś społeczności, czy tam robiąc jakieś gry.
Nie, ludzie tworząc gry, normalnie masz możliwość jakby wrzucenia jakichś tam opłat.
Stary, stary, lepiej. Ja słyszałem, że jest firma, która produkuje gry w Robloxie i zatrudnia, kurwa, stary, ludzi od skryptów. <laughs> I możesz, stary, normalnie mieć pełno... Możesz mieć normalną robotę bycia, kurwa, stary, programistą w jebanym Robloxie. Nie, przepraszam, dla firmy, która programuje w Robloxie. I to ja nie mówię o Robloxie, tylko ja mówię o firmie, która, stary, produkuje inside'owo, jakby oni się nie znają, w ogóle nie komunikują z Robloxem, tylko robią gry na silniku Robloxa, kurwa, no dla mnie to jest tak pojebane.
Znaczy, rozumiem. Znaczy tak, ale mówię, dla mnie bardziej było pojebane to, jak Roblox jakby było takie początkowe boom, albo nawet jeszcze przed takim wielkim boom Robloxa i ludzie tworzyli te gry typu Tycoon i wrzucali tam jakieś płatności za te.
Czekaj, co za kosę ma, kurwa, sorry, muszę ci przerwać, bo to mnie rozpierdoli zaraz. Czemu on chodzi z jebanym aksem? Co tu się dzieje?
Valve please add.
Ej, ale gdyby tak na Prima Aprilis zarzucili, no to by było mocne.
Ale była siekierka przecież w CS-ie, kurwa, na Danger Zone.
Była siekierka?
Żeby można było rzucać jeszcze, powiedz.
No, przyrzekam ci, że była siekierka, kurwa.
Kurwa, nie kojarzę nawet, ale no może, no na pewno były te tarcze, nie?
Ja nigdy w Danger Zone'a nie grałem.
No ja grałem parę razy, ale no nie grałem za dużo też, to jest prawda.
No I dało się nią rzucać.
Nie, sorry, może raz jak to wyszło.
Dało się nią rzucać tą siekierką. No.
Aha, o to kurwa nieźle.
Someone buy kit?
Była, była, pamiętam, kurwa. Trochę pograłem w tego Danger Zone'a, jak wyszło.
Rain na oknie stoi normalnie z P2000. Ty, to Faze dostaje przejazd na tym Robloxie.
Oni są chujowi, nie?
Oni powinni wziąć normalnie jeszcze kasterkę pełną do tego. Przecież ja bym to tak oglądał na streamie, kurwa.
O, Jacob Watch, kurwa, zaraz dostaje na dziurę.
No, Ja wam gwarantuję, że to by się lepiej oglądało niż niektóre, kurwa, pomniejsze turnieje. <laughs> Chuj, ty miał, stary, majorową. Ja pierdolę, gdyby jeszcze dalej Simpla mieli zamiast Brokiego. <laughs> Wyobrażacie sobie, ile ludzi na tym streamie by siedziało? Czy polecę dobrą, niedrogą klawiaturę? Onion Night.
Bro, how do you defuse? Oh, let's go, boys!
I'm so confused, bro.
Ja ostatnio coś innego słyszałem, jak na Onionite grałeś.
Nie no, znaczy grać nie gram na nim, ale fajnie na co dzień.
I smoked top mid. I smoked
Ty pa, Broki top mida rzuci, no na pewno to siądzie, kurwa, już to wierzę. <laughs>
Ja się zdziwisz.
Nie, nie, nie siadło.
Smoke jungle.
Fizyka jest inna na pewno.
Jaki smoke, stary! I tak lepiej niż w CSGO. Czajcie, jaki dome?
Dają.
Valorant vibe.
No, trochę.
Ogólnie nie chcę nic mówić, ale ci goście prosi z Robloxa, by nas najebali w CS-ie, nie?
Froze? Nie no, dobra, bez przeginy, kurwa. Aż tak słabi nie jesteśmy, Wysu.
Najebaliby nas.
Ludzie się śmieją. Czekaj, czekaj.
Znaczy ja mam kontrowersyjne podejście, patrząc, że są prosami w Robloxa, to może kompów kurwa nie ma, żeby w ogóle CS2 im poszedł, więc mogłoby być ciężko zorganizować mecz.
No pewnie ta.
Made four guys!
Ty wiadomość mi zniknęła na czacie, kurwa. Ktoś mówił. Aj, ważne.
Jaka?
Nie wiem, no nie wiem, bo mi zniknęła.
I died behind the wall.
To jest ten cały Source 3, tak, tak świeży, to jest Source 3.
Znaczy, że... Aha.
I was left in the mid one.
O kurwa.
It's 2v3, guys.
A, bo to Karrigan, no to wiele wyjaśni.
No, to tam.
A.
<laughs>
Ogólnie z dychy wyjdzie, myślicie Karrigan, czy nie do końca?
A zrobi chociaż jednego?
No to.
Nie chodzi o frag mówi, kurwa, jednego fraga człowiek. W Robloxie, kurwa.
O kurwa, jakie skiny.
Ej, dobra! Właśnie sobie coś uświadomiłem. Ty, co on ma, kurwa? Port USB-C na butach, czy jak? Jakim cudem ten jebany Counterblox istnieje, a wyjebali te dwa fanowskie mody do CS-a?
Ishimura Kato. 5 złotych. Cytu kurwa Laszka, inny świat, inni ludzie.
Ishimura Kota, dzięki za piątkę.
No bo to nie jest jakby...
True.
Jezu, jak to się nazywa? To nie jest jakby konkurencja dla nich ten Counterblocks po prostu. I to wszystko.
Ale tu masz, stary, wszystko podjebane, jeden do jeden z mapami.
No tak, ale no to mówię, jakby ich nie obchodzi to, że podjebane, tylko po prostu to nie jest dla nich konkurencja, a te dwa pozostałe CS-y, ten...
Ale przecież to też nie była konkurencja, to nie mierzyło w jakiejś starej, no nie wiadomo jak duże te.
No nie, ale wiesz, oni się jakby
Uważam, że to zabiera im więcej potencjalnych graczy na 100% niż
No
Ja też w to wierzę, ja też w to wierzę.
tamte dwa potencjalne mody.
to też akurat jest szansa, ale wiesz, kurwa, oczekujemy logiki od Valve, więc...
Też nie mówili, że są CS-em? Stary, no ale no nie byłbyś w stanie udowodnić w sądzie, że to jest plagiat? No bez przesady. Skacowany, dzięki za 8 miesięcy.
No mógłbym się dowiedzieć, tylko oni po prostu się, ewentualnie na tyle są ignorantami, że się tym nie interesują jakimś cudem, ale no to by było strasznie dziwne, nie? Bo to mi po prostu daje taki trochę vibe dla nich, że może oni nie są świadomi tego, ile potencjalnie mogą tracić, tak jak były te
No absolutnie nie, stary, jak my to wiemy, kurwa, to myślisz, że ludzie w Valve'ie tego nie wiedzą? No nie ma szans.
No nie wiem, w sensie nie rozumiem, bo jakby może...
Ja ci przypominam, że oni mają cały Steam Marketplace, stary, oni wiedzą, jak działa rynek gier.
No to nie wiem, co mogę powiedzieć, nie? Bo mówię, to po prostu ja, jak wiesz, jak to oglądasz, to to trochę daje, jak się w to nie zagłębisz, to daje vibe takich, co przed co były te tryby CS-a albo Battlefielda, kurwa, w Minecrafcie kiedyś, nie wiem, czy graliście na podobnych serwerach, ale raczej każdy miał ten okres i to po prostu daje mi taki vibe, nie? Tego no ten Roblox.
O dziwo, zaskoczę cię, nie grałem.
Nie grałeś? O kurwa.
Nie.
To ja najwięcej...
Nie, nawet nigdy nie instalowałem moda do kurwa broni w Minecrafcie, nie.
Ale to nie są mody, to po prostu były serwery na pluginach takich.
No to nie, no nie grałem. No to jakby no pluginy to też mody, nie?
Where do you go, bro?
No, powiedzmy.
Bro, I'm the fucking Saudi, bro. I'm better at this too, bro.
To gierka poniżej 16 roku życia daje reklamę CS-a wśród dzieci. Znaczy, nie oszukujmy się, że i tak dzieci grają w CS-a. Czy to jest zgodne z waszą moralnością, czy nie, to wyjebane, ale jakby dzieje się to. I mówię, że no czysto, czysto rynkowo istnienie tego Counterbloxa jest o wiele bardziej szkodliwe dla <laughs> CS-a niż te dwa fanowskie mody, które oni wyjebali, więc ja jestem w szoku, że to jest w stanie funkcjonować i oni nie mają z tym problemu, ale te dwa fanowskie mody, które miały być old school CS-em, jakby powrotem, fuzją CS-a 2 z tam powiedzmy, nie wiem, CS-em 6 czy 1.6 czy CS-em Source'em, że oni woleli się tego pozbyć niż kurwa tego, no to jest dla mnie niemożliwe.
Team we need flash from A.
Yeah, we need flashes.
Good luck throwing them, bro. Good luck throwing those flashes above.
I got it, I got it, I got it. Which one is the flash? Flashbang.
Yeah, I don't know. The one that looks like flash.
Dobra, jeszcze jedną rundę oglądam i gramy, co?
Mhm.
A może się czegoś nauczysz, kurwa.
No, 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 no.
Two ramp. Oh, I'm dying.
Jezu, ale bloki dostał. Na dziurę.
One's mid, careful con.
Ja pierdolę, Karrigan klasycznie, nie? No z Karriganem się nic nie zmienia.
Yeah, guys, we are losing.
Kurwa, ale jakie to są szybkie piki człowieku w tej grze.
Ciekawi mnie w sumie, ile kosztują te skiny tam.
Nie wiem, nie wiem, ale nie zdziwiłbym się, gdyby to miało taką realnie dużą wartość, nie?
Wątpię, bo wydaje mi się, że to są takie skiny na zasadzie tak jak masz w Valorancie, czy po prostu jakaś tam stała wartość i kupujesz po prostu, nie?
No podejrzewam.
Bo...
Znaczy, ale tam jest jakiś marketplace, z tego co ja wiem.
Okej. No tak, tylko pytanie, czy...
Stary, tam na Robuxy pewnie to może sprzedać, to pewnie jakąś wartość trzyma.
Okej, ale mi chodzi o to, czy to jest tak, że masz jakiegokolwiek floata, bo bez floata to...
O kurwa! Rain co strzelił! Widzieliście to?
No, ciało padło jak w CS-ie, człowieku po 2 minutach, kurwa.
Damn! No ta! Ja w ogóle dopiero jak wyciągnęli menu sklepu na respie, to sobie przypomniałem, że przecież to jest bazowane na CSGO, bo jeszcze wtedy CS2 nie było, jak to wychodziło. God damn.
Ale w ogóle musisz patrzeć na killfeeda, czy zabiłeś człowieka, bo te ciała czasami tak padają.
A! Co to za skok był? Widzieliście to? Patrzcie, on...
Co jest,
Co jest,
Wspinaczka.
kurwa?
kurwa?
Wspinaczka.
No bez kitu. Niewidzialna drabinka, on tu nawet od zderzaka się nie odbił.
A bo to jest normalne chyba w tym silniku jest tak, że możesz się wspinać po takich niskich tych.
The hell?
Tak mi się coś kojarzy, no.
Going towards stairs.
They just strafe insta, no? Top mid.
Graliśmy z ziomkami na horrorowych mapach w Robloxie, kurwa. To jest klimacik.
O kurwa. Ja pamiętam, że najwięcej w... A nie, to nie Roblox, kurwa. Ja pierdolę z Garry's... Nie, stary jestem, ja Garry's Moda tylko grałem.
Ja na przykład nigdy w Garry's Moda nie grałem.
Dziadek status, kurwa, nie?
<gasps> Nie! Nie grałeś nigdy w Garry's Moda?
Nigdy nie grałem w Garry's Moda.
<laughs> Ja grałem, przewinęłem.
Ej, dobra, kurwa, musimy kiedyś zagrać w Prop Hunta ze Skrabim, żeby mu, kurwa, dzieciństwo zrobić, którego nie miał. Bo ewidentnie coś tam zawiodło parę lat temu.
Można tak zrobić, no.
No, mógłby powiedzieć, co zawiodło, ale to wstyd się przyznawać, nie? Ile w FIFA przegrałem godzin za dzieciaka, <laughs> więc...
<laughs> Kurwa mać.
Uuu, no to stary, no zawiodło, bardzo zawiodło.
That's tough. That's tough.
Dają.
O.
Ja kupiłem Gmoda i nigdy nie odpaliłem chyba? Fuck, you know.
No nie wiem, jakoś dużo.
Prop Huncik, TTT klasyki, nowe skitu, hide and seeki, kurwa. Co tam było? Guess Who jeszcze z tych trybów. Vanos strasznie dużo grał w to Guess Who, pamiętam.
Ja w sumie mogę spokojnie powiedzieć, że mam więcej godzin, jakby zlicząc wszystkie edycje FIFA, to mam z 2-3 razy tyle co w CS-ie, więc.
Damn!
<laughs>
She.
Look at this smoke.
Ej, no bez beki. <laughs> Wejdzie dostają 2 do 4. <laughs>
Ty, ale mi się wydaje, czy jak oni wchodzili w tego smoka, to przez smoka wszystko widać? Czy to kurwa jest?
Nie, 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 on chyba schodził akurat, no bo nie uwierzę, że stary, te smoki tam nie działają.
No ale kurwa, a weź cofnij, bo tam miałeś tak, że on wszedł w smoka, jakby widział i potem masz przełącze.
Ja mi się wydaje, że się jakby zlało z tym, że on akurat miał już schodzić i on wszedł.
Okej.
Fejdował chyba, no.
Okej.
Czekaj, bo kurwa, ten YouTube się nie umie cofać. On zaraz tam na shorta chyba cofnie, poczekaj, zobaczymy. Ty, na koniec ginie, Rain tu pierdoli. O, i plan. Kurwa, gdzie jest ta akcja z shorta? Ty, zgubiłem ją w tym filmie, przysięgam, nie mogę tam cofnąć.
Chyba zaraz, czy to już skipnąłeś?
O, tu jest Broki.
No to potem, no.
No i fejdował, fejdował.
Tak? Okej, dobra.
Ta, już zaczął fejdować, zanim on wszedł tego smoła.
To.
A, dobra, no faktycznie.
Ta.
A to jest, aha, bo to jest cofnięcie te, okej, no dobra, ma to sens.
Short maybe? They start.
Ty, no pa, no oni mają co rundę, kurwa, tutaj smoka w konie, to jest niemożliwe. Oni line-upy im rzucają. <laughs>
Kurwa, lepsze niż NACS, człowieku.
No, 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 ale żebyś wiedział. Stary, co więcej, masz callouty na minimapie.
Ale dauter.
To już jest, stary, kurwa, dwa levele wyżej niż CS.
O kurwa.
O shit.
Ale to by się przydało, bo my teraz graliśmy kurwa tego traina, to ja dostawałem info od ziomków takie, że się zapytałem gdzie kurwa, bo jakieś nowe miejscówki poznawałem, nie?
Ale no dobra, poczekaj, kurwa. Corner na. Aha.
Skrawi się zdziwił, że pop jest na starym laderze.
No nie, no to pop to akurat to nie. No, pop się od długiego czasu mówiło.
Nigdy nie mówiłem po prostu to pop, a tak samo nigdy na rampę nie mówiłem lower i.
Przypadkiem na starym trainie też niektórzy nie mówili pop na NA i CS-ie?
Mówili.
No właśnie, mówiło się pop wtedy na drabę, no.
Ale zawsze no, Polacy raczej mówili draba, nie? Wyjście draba i chuj.
Ta, no tam się zawsze draba mówiło dla Polusów. Ale chcesz mi powiedzieć, że ktoś kurwa na Edwardzie mówi corner? <laughs> Na Mirażu? No to jest mocne. Albo stove? <laughs> No stove jest mocne.
Gdzie jest to? O kurwa.
No stove nigdy nie słyszałem. <laughs> Na tej kuchni w apach.
No ta, ta.
Bench.
Ja zapamiętam czasy, kurwa, jak było mówione kuchnia i była kłótnia, bo grałeś z kimś nowym i się okazywało, że według niego kuchnia to jest w apach, a nie w tym jakby
Jezu.
Nie, nie, kurwa, stary,
markecie, kurwa.
Wytłumacz
daj mi spokój,
To mi
Lisowi, wytłumacz Lisowi.
bo Lisu mnie tak wkurwia za każdym razem, jak porusza ten temat. Actually, the shop!
I on za każdym razem musi powiedzieć market, kurwa, na kuchnię i chuj, no.
Ta, market.
I kurwa, najgorsze jest to, że każdy potrafi się dostosować. Ten debil musi mówić kurwa inaczej, dla samej zasady. I ty jakby wiesz, gdzie jest market, ale musisz się chwilę zastanowić, bo tak rzadko słyszysz market na tej mapie, że kurwa twój mózg nie załapuje.
No nie, no każdy się przyzwyczaił, że w sumie apy to są kurwa całość tak naprawdę.
No tak.
Dywany też kiedyś, nie?
No tak.
No.
Ja często jak potrzebuję powiedzieć, że gościu jest tam na kuchni w apach, to mówię po prostu, że jest przy skanie, no i tyle, no kurwa, jakby
Mówisz kuchnia.
No.
da się to zamienić, nie?
Mówisz kuchnia i ty już wiesz, nawet nie musisz tego analizować, wiesz, kurwa, dokładnie, gdzie to jest.
Tak, tak.
A ci ktoś mówi market, to kurwa masz przez chwilę takie... Wait, no tak.
Tak, jest taka dżuma i dopiero wtedy musi to... No.
Jest taka dosłownie sekunda, że się zastanawiasz, kurwa.
Albo pałace na zielone, no to już pierdolisz, Kubi, bo zielone się nie przyjęło na dłuższą metę, kurwa, na Mirażu. Nie zostało, kurwa, jakby ta nomenklatura się zmieniła i...
Ale czekaj.
Ty, Kubi, pamiętasz,
Zielone kurwa?
No bo było...
jak graliśmy wczoraj Faceity, kurwa, i ziomek skolewał, żeby zraszować aparty, kurwa? I wszyscy poszli, bo on powiedział, że mieliśmy A iść, kurwa?
<laughs> No to jest najgorsze, że ma...
Myślałem, że pierdolę.
A to jest, kurwa, to jest najgorsze i fuck istnieje na tym milku jebanym, nie?
No każdy się pierdoli. No ja też się cały czas pierdolę z pałacami i apami, ale no... Że tak jest, nie?
No mi się też zdarza, ale ja przeważnie się potem poprawię, że chodzi pałacem, nie?
On rzuca egzeka na A, kurwa, wszyscy są pod B do chuja, nie? I mówię, ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Ale najlepsze, że on nie ogarnął od razu, że wszyscy na B biegną.
Ja mu tłumaczę, że aparty są pod B, kurwa, nie? A on mówi, nie no, aparty też są pod A i chuj. <laughs> I pogadali.
Ja pierdolę, ale oni przekopę dostają tutaj na tym Robloxie. Jestem w ciężkim szoku.
Chłop mu z rampy wychyla i dostaje na łeb.
Ale pik, kurwa.
No.
Kurwa.
Dong.
Jaki skop na tym augu, jakby ziawkę wyciągnął.
O kurwa.
No, jaki auk strzela w ogóle.
No.
W ogóle jaki model ma Koga po prostu wklejonego, nie?
Ta. Podoba mi się, że jakby jest ten problem, że jakby twój view model nie jest ograniczony do twojej kamery i przenikasz przez kurwa ścianę, jak stoisz za blisko.
Tak.
<laughs> Można powiedzieć ej, apart i wtedy można to zrozumieć? Nie, no to jest tak samo zdałnione, stary.
Nie, nie, kurwa. Pałac aparty, bo prościej.
Ta. <laughs> Jaki menus do freestyle'u, o kurwa.
<laughs>
Tactical timeout, kurwa.
VIP menu, kurwa, cash in pocket, kick? A dobra, że taki kick, że jest platforma do streamowania.
Clean up.
Type pleb here, kurwa.
I don't know.
They put freeze time.
Kurwa, ale chłop ma ten tasak człowieku w łapie.
<laughs> Kurwa. Szef kuchni.
<laughs> No bez kitu.
<laughs>
Mogliby dać takiego tasaka do CS-a, kurwa.
Look at the avatars they have. How are we losing to these guys?
I think Viper is probably ideal, no?
Ten z siekierą, ten z tasakiem, kurwa.
<laughs> Ej, Karrigan już wie, o co chodzi, mówi, że Viper pewnie jest kurwa IGL-em.
Jak on kurwa ten tasak w ogóle kurwa trzyma, co jest?
Poczekaj, bo nie skupiłem się.
Znaczy tasak, w sensie ten topór kurwa.
Topór kurwa? Jak to tak mówi?
No. Ja też wiem. Ze zwis się rymuje.
I'm
Yeah, that is not doing anything, bro. <laughs>
Co jest? Skąd ten strzał poleciał?
Ej, kurwa, jak ta AWP przenika przez tą ścianę jebaną się klipuje, kurwa, to jest niesamowite.
Ej, ale widzicie, jak on zginął?
Czemu ta AWP jest taka... Czemu ta AWP jest taka duża, kurwa, że tak klipuje przez ścianę do chuja?
<laughs> Nie wiem, stary.
That is not doing anything.
Zobacz to, kurwa.
No bez kitu. Bez kitu jest ogromna.
<laughs>
Ty, u Frozena to były dwie głowy swoją drogą. Patrz, jaki kurwa spray control.
To the mid, one more mid, one more mid.
<laughs>
No i chyba
I'm pushing,
te głowy chyba są większe trochę, nie?
No, może trochę ta.
I'm blind!
Może tak jak ta WP.
I'm blind, bro.
Mam wrażenie, że tutaj nie będziesz miał peeker's advantage, jak twoje kurwa ramię wystaje na 2 metry w bok.
<laughs>
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
No coś te głowy duże są w tej grze, kurwa.
Can we short?
Trochę ta.
No, I need to play.
W sumie ciekawe, jaki record tam w ogóle jest.
Ej, ty, Karrigan po raz pierwszy to powiedział w gierce chyba, z Faze'ami.
No, I need to play.
Nigdy, nigdy nie widziałem, żeby taką decyzję podjął.
What you gonna play? You holding B, no?
I need to play.
Shut up, David.
It doesn't work? It doesn't work? Okay, okay.
Crazy.
Crazy, crazy, no.
Bro, relax.
Hank się obudził i wybrał, kurwa, język faktów.
One B ups, two B ups.
Najgorsze jest to, że wiecie, że gra taki Rain, gra taki Karrigan, stare wygi i oni mają takie, ty no kurwa, trochę wstyd przegrać, nie? No oni nam płacą, żebyśmy byli dobrzy. <laughs> A z drugiej strony masz jakąś piątkę dzieciaków, co robuxy zbierają, kurwa, od ostatnich 2 lat i to jest połowa ich życia, nie? <laughs> Ale oro.
Ja no Jacob Washed, kurwa, nie?
<laughs> I ta siekiera.
Właśnie, a co w ogóle z tym? Co w ogóle z rosterem Faze'ów teraz się dzieje? Bo ja aż tak nie śledzę tego.
No co, no zamiast Raina wchodzi ten. Właśnie, czemu oni z Rainem grają?
Ja to tłumaczyłem ci ostatnio na Discordzie, że mieli zarejestrować...
Znaczy nie, czemu to grają z Rainem? <laughs>
A, czemu? Aha, to nie wiem.
Może filmy nagrane wcześniej, dużo wcześniej.
No, może ta w sumie, no.
No tak, mogło tak być, że jeszcze twist co nie było.
One
Ale bullshit.
Nie no, Jacob
Ale Jacob zbejtował, widziałeś to? Jak Kubi.
Zbejter.
Jak Kubi. Nawet gorzej niż Kubi. Nie, no nie, gorzej niż Kubi się nie da.
They have skins, of course they're winning.
Ty co jest? Myślałem, że Frozen się zrespi w oknie.
Is this last round or there's more?
A bo to taki lag był, kurwa.
Aha! Patrz, ile metrów za ścianą był, jak padł. Ja pierdolę, jaki bullshit.
<laughs> Subtik, kurwa.
Pa, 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 tu jeszcze żyje. Tu jeszcze żyje. I dopiero teraz pada.
Już obrócony w ogóle na kona.
No, no.
Short, short, short! Three short. Up.
Jungle. Jungle.
Two more short. Nice one. Oh, what? How did you get traded that quick?
Jacob jak zawsze musi kierować botów. <clears throat> Polska górą.
Teraz FaZe kurwa robi roster w Robloxie, kurwa.
W sumie nie zdziwiłbym się. Szczególnie, że ciekawe rzeczy wypłynęły na jednego z shareholderów <laughs> niedawno.
Tam cały czas
Znaczy shareholderów, jakie shareholderów, stary, founderów.
Founderów, no, no.
No, no.
Island one, island one.
Dobra, ostatnia runda, bo chcę zobaczyć, co oni jeszcze potero. Czekajcie, dajcie ich pistolkę.
Ale się kurwa stakują na schodach.
A bo to się dalej do 16 gra?
No właśnie, więc tak się zastanawiam, czy na pewno ostatnia runda, kurwa.
No. Właśnie, kurwa.
Musiałbyś skipnąć chyba troszkę.
No skipuję, skipuję.
Nie no, Pottera nie mają szans z tym FaZe Clanem, nie?
Ja zapominam, że przecież to jest kurwa na bazie CSGO. O, jest Tero, jest Tero. Cokolnie Neo.
Two guys rushing out ramp and three top mid.
O, dwóch raz rampa i trzech top mid.
I'm gonna die behind wall, I can feel it.
El Clasico.
<laughs>
Two CT.
Aha, jaka meta w tym Robloxie? Dwóch CT stoi, kurwa, nikogo w BS-ie nie ma.
Aha.
No przecież w CS-ie też, w normalnym CS-ie też tak się gra.
No kiedy, kurwa, widziałeś, stary, żeby cały czas dwójka na CT stała, a kurwa nikt na BS-ie.
Znaczy no pod retake.
Znaczy no pod retake ta, ale w pistolce?
No przeważnie w pistolce się to gra.
A dwóch pod CT?
To nie lepiej jednego?
O kurwa, Rambusa robią.
Znaczy, wystarczy jeden ogólnie, ale no robisz odbicie od CT.
O kurwa.
O kurwa!
Ty, bo chyba mu zabili, czy mi się wydaje.
No, no stary, no. Kociska! Nie myśleli, że pro zacząć grać?
Jacob!
Jacob?
Oh.
Czasami nie wiem, kiedy tu frag pada ogólnie w tej grze, kurwa.
<laughs> No, u mnie też ciężko, bo jest taki kurwa lag.
Ja też nie.
Oh, nice try. Good shot, bro. Good shot.
Nie no, chyba przegrałem, co?
Najlepsze jest to, że ta postać po prostu znika, nie?
15-6.
Nie, że to ciało upada, spada, nawet z jakimś delayem, tylko po prostu znika.
Ta.
Czasami znika, czasami upada, kurwa, z delayem.
Broki na klaczu. Czajcie, jakie to było legacy, gdyby ugrał takiego klacza, że nazwą w Robloxie miejscówkę po Brokim tym razem. Na przykład ławkę, zamiast ławkę na B, na Mirażu będą mówić Broki. O kurwa, niezły skan. Bullshit gra.
Dziurawa, no.
Niezły. <laughs> 1, 2, 1, 2, kurwa. Nie no, to jest niemożliwe. Dobra, idziemy grać, kurwa. Zainspirowała mnie ta drużyna prosów w Robloxie do tego, żeby teraz lepiej strzelać w CS-ie.